Szczęście
Drodzy Państwo, teraz chwila przerwy, bo chciałam powiedzieć i przypomnieć, że inicjatorką naszej dzisiejszej zabawy jest pani Ela Jarczyńska. To dzięki niej udało się zdobyć dofinansowanie i nasza prywatka ma miejsce. W związku z tym, tak jak mówiłam na początku, podczas zabawy będą małe konkursy, ale również niespodzianki. Ja bym chciała wręczyć pierwszą niespodziankę Bożenko Tobie za odwagę, za to, że tutaj stanęłaś i zaśpiewałaś. Wielkie brawa dla Bożenki.
Eee, drugiej jeden zero, pierwszej nie było.
Chcielibyśmy Państwa zaprosić teraz do konkursu. Chcielibyśmy zaprosić pięciu ochotników, a reszta już mamy dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę. Tak? Piątkę ochotników. Drodzy Państwo, dwie pierwsze osoby, które wygrają w naszym konkursie, otrzymają nagrodę. A konkurs będzie polegał na tym, że dostaniecie łyżeczki i na tych łyżeczkach będą jajeczka. I trzeba będzie je, moi drodzy, przejść. I komu je spadną, tak? Kto naj, przejdzie najdłuższą drogę, ten wygrywa. Czy jesteście gotowi na to? Na pewno jesteście gotowi? To poproszę moją tutaj organizatorkę konkursu o rozdanie jajka. Nie wiem, czy są gotowane. Tego nie wiem. Chyba nie są gotowane, tak mi się wydaje. To jest y, sponsorem, sponsorem jajek jest Bachar, więc y, Bachar kupiła jajka i zniosła jajka. Buzi, buzi.
Nie będzie tak łatwo. Trasa jest na całej linii, trzeba przejść w jedną i w drugą stronę po naszym teni, tenisie.
Nie, ale...
Czyli od, startujemy przy polu tenisowym, idziemy do ściany szacunek i wracamy. A resztę uczestników proszę, żebyście kibicowali, bo to wiecie, nie da rady tak bez kibicowania.
Oj, Siema, siema, Olga. Ale pan tak, trener, ej, trener nie,
Jaki jest wynik?
nie wiem. Drugiej jest jeden jeden, jeden zero. Drugiej jeden zero, na pierwszej nas
Dla nas? A dla kogo?
Dla nas.
O, patrz na to i tam jest tam jest Ola.
Kaczor. Kaczor.
Jaki jest dobry wynik?
Trener
Brawo, Paweł! Ale jak przyjdzie, będzie później lepiej.
Ej, ale trener
Słuchajcie, można
Ej, mogę ci coś powiedzieć? To w
A co?
Nie spodziewaliśmy się, że to tak pójdzie szybko i łatwo. Ja czułam, że ktoś pewnie ktoś, więc ja zapraszam jeszcze do jednej próby, dobrze?
Dobrze,
Ale chcę powiedzieć, że w związku z tym, że wam tak dobrze idzie, to wszyscy dostaną nagrody. Ale teraz zrobimy, słuchajcie, na szybkość. Może jak będzie na szybkość, to komuś spadnie. Dobra?
Trener nas nie wolno przychodzić, a trener sam.
Tak? No bo wszyscy wiesz.
Ja jestem od początku pierwszego meczu.
Ej, a to ile jest? Bo drugie jest jeden zero.
Eee, co? Jest pięć, pięć zero.
Nie, trener trafi, y, czy trafili.
Jest pięć jeden.
To się udało, mamy główną zwyciężczynię, dla naszej głównej zwyciężczyni taki prezent dla głównej. Wielkie brawa, bo jej się udało i na szybkość, i na spokojnie. A dla reszty uczestniczek mamy również nagrody.
Ja mu powiedziałam, że ten list. No on jest od początku meczu.
Ten moment, gdy nie masz sędziów i nie chcesz zostać
Daj swojemu zawodnikowi. Dobrze, widzicie, rzuca. Bramka piłką.
Ale powiedziałem, że przegrywamy więc... Tak! Ej, to wygrywamy czy przegrywamy? Bo ja już nasi tre... Na razie wygrywają. No to to... No, wygrywamy. To trener ich pozamiata. Do pięciu? Więc wiem, że nasi strzelili. A nie, dobra, już do pięciu.
Sorry, Paweł!
Siedem. Ja bym to nogą. Zamiast brawo. Piłka po...
Mama to
Nie wiem. Ej, Olafa Widon jest magiczny. On otworzył go i wleciała po
Ej, Olaf, weź
O, leci trener!
Wow!
Olaf robi.
Ale to obronił bramka. O Jezu. Jeszcze piłkę O, jeszcze mogę bramkarzowi zabrał piłkę. Zrobiłem.
Ej, Michał,
Ja nie widzę. No, mi wyświetla się... Nie mam siedem F P S. O,
Wyżej musisz!
Cały czas,
Trzymaj się!
Czas. Czas, krzyczę.
Poczekaj, poczekaj, spokojnie.
Spokojnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Swojego.
Olek jest szybciej!
O ja.
No jak nie trafię.
A to wyglądało tak, jak ten trener Mateusz stał do nauki. Ja nie wiem, czy to wyglądało.
Ej, nie! Nie szansa być jak trzeba uderzyć.
Jak mamy to... No ale fajnie, Ale to
A za dziesięć lat? Następny
Ale ale
Jest.
Ale wiecie, powinniśmy mieć wzięli numerki, nazwiska. Ale... Aha, nie spodziewałem się tego.
Ja tak, gdzie wezmę? Ale mówię.
Ja ladu.
Co to za nowy styl uderzenia Alana?
Że siedzisz, że jak, jakiś tak, ty masz jedno. Jakiś, jakiś, jakiś...
Ty masz rację na niego! Odwróć się! Masz dosłownie...
Pokaż. Masz skarpetkę! Co to za skarpetka jest?
Nie wiem, co to jest! Ej, weź, co to jest? Co to jest? Co to jest? Czekaj, co to jest? Ej, Michał, zobacz, co to jest!
Skarpetka! Nie, bo on to jest... Skarpetka.
Ej, Michał naukowiec!
Co to jest? To jest jakaś taśma!
Nie wiem, ale... Ale patrzcie, trener! Ja się, ja się tam boję! Patrzcie, leci, leci! Ale
A ja historii?
Od tych czterech milionów lat.
Kochani, musi ściągnąć buciki. Elka, ściągniesz buciki? Bo tam trzeba ściągnąć buciki, wiesz? Co? No. Rysiu to jest.
Ma ktoś piłkę?
Ja tak podają. No. No, tak podają. Ej, jak ktoś gotowy? Lordzie gotowy, jak ktoś
Ej, jest tam dobra piłka! Ej, co wy na to? Ej, co wy na to? Ej, gramy w piłkarskiego bilarda?
Ja nie wiem, ja nawet...
Ja nawet
Chodź, chodź, chodź! Nie daj, brawo,
Ej, a będzie ten, co gra na obronie? A będzie ten, co gra na obronie, ten, co był No miło, to jest Demka nie
Piłka.
Gdzie jest te pięć par, które startuje, to zapraszam pierwszą parę. Proszę, to jest dla Was, słuchajcie. Zapraszam Was na parkiet. Zapraszam drugą parę. Gdzie mamy drugą parę? Tu mamy drugą parę, proszę uprzejmie. Gdzie mamy trzecią parę? Gdzie mamy trzecią parę? Trzecia para. Trzecia para, odważnie trzecia para. Gdzie jest? O, jest trzecia para. Z Adrianem, super. Adrian, jak ja mam to zrobić z nagrodą, no? Teraz, jak ty wygrasz? Na razie na... Nie, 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 nic nie rwiemy. Gdzie mamy czwartą parę? Czwarta para, czwarta para. Mamy czwartą parę. Proszę, Danusiu. I ostatnią parę zapraszam, piątą parę. Tu musicie dobrać sobie jeszcze... Nie, musicie dobrać sobie kogoś dorosłego jeszcze. Kogoś dorosłego, albo jeszcze jedno dziecko. Mogą być dwie. Nie, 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 że pani i dwie. Dobra? Dobra. Moi drodzy, jak to było na prywatkach, to za chwilę, wiesz? Na... Drodzy Państwo, idzie Wam świetnie, więc proszę jeszcze gazetkę na pół. To jest coś za łatwo. No to musicie, słuchajcie, to zobaczymy, zobaczymy. Na razie nikt jeszcze, słuchajcie, nie odpada, tak wam idzie dobrze. Tutaj jeszcze muszą budki do środeczka, bo widzę, że wystają. Dobra. Adi ma tu jakiś tajemny kod, ale myślę sobie, że sobie poradzi. I tańczymy! Co? Obrociki! Tutaj pani inicjatorka mówi, obrociki mają się znaleźć. Obrociki, obrociki, bez obrocików nie da rady. Więc drodzy Państwo, ponownie gazetka na pół, bo idzie za dobrze. Idzie za dobrze, idzie za dobrze. Jesteście gotowi? Słuchajcie. No nie, startujecie w trójkę, słuchajcie. Konkurs jest naprawdę profesjonalny. I tutaj nie ma, słuchajcie, żadnych... Bawimy się na całego!
O, para odpada! Dziękujemy, wielkie brawa dla tej pary! A wy też? Też para odpada, dobra. Tańczymy, tańczymy! Dobra, słuchajcie! Gazetka na pół! Gazetka na pół!
Masz!
Gazetka na pół!
Odejdź, odejdź od piły! Odsuwam! Odsuwam!
Gazetka na pół. Ktoś tutaj musi, jakiś, słuchajcie, no ktoś musi wygrać, nie? Już jesteście gotowi? Tutaj są przygotowania, dobra. Tu jest przygotowanie. Tu jest przygotowanie, moi drodzy. Zaczynamy! Zaczynamy. Tylko nic nie gra. Jak to zrobić? Para odpada! I para mamy zwycięzców! Wielkie brawa! Więc bawimy się dalej!
Biegaj trochę bardziej.
Jakie jest?
Trening odwołany.
Ja tylko chciałabym na ściszę, chciałabym powiedzieć, że pani piosenka pan powie kilka słów, bo tak poprosił. I również chciałabym, jak pan powie kilka słów, to chciałabym państwa zaprosić do tego, żeby miały odwagę wyjść te osoby, które mają poczucie, że się przybrały w lata sześćdziesiąte. Nie, że to jest lat sześćdziesiątych. Tylko przebrały się w lata sześćdziesiąte, dobra? To jest taka, słuchajcie, własna samoocena, kto się dzisiaj przygotował na zabawę, się przebrał, to bardzo